Jak miałem piętnaście lat, to próbowano mnie wciągnąć do M L M-u, natomiast skutecznie na szczęście odmówiłem. Kluczowe jest to, żeby zamienić strach z paraliżu na paliwo po prostu do działania. Dzielę się tą wiedzą ze względu na to, że to po prostu fajne. Lubię robić w życiu fajne rzeczy. Zdanie sobie sprawy z tego, że większe konsekwencje ma stanie w miejscu niż podjęcie działania jest kluczowe. My uczymy tego dosłownie od kompletnego zera i że osoba uczy się tego, jak tak naprawdę wygląda prawdziwy biznes. Uważam, że to jest największa wartość, jaką te osoby dostają.
Wspominałeś, że aktualnie rozwijasz program Biznes na stronach, a powiedz mi, czego mogę się spodziewać, jeśli dołączę do Ciebie jako podopieczny?
Mhm.
Co, czego może się spodziewać taki potencjalny odpowieczny w Twoim programie?
Okej? Okej? To teraz tak, można spodziewać się nauki stricte biznesu takiego prawdziwego, bez owijania w bawełnę i bez tego, co się mówi na Instagramie, nie? Bo jakby biznes na Instagramie jest przedstawiany w, tylko i wyłącznie w superlatywach, że to jest, wiesz, pracowanie po dwie, trzy godziny dziennie i zarabianie trzydziestu koła. Spoiler, to nie jest prawda. Więc jakby to, czego może się spodziewać, to jest nauki prawdziwych umiejętności, w tym wypadku tworzenia stron internetowych, nauki tego, jak sprzedawać strony internetowe, jak pozyskiwać klientów, nauki marketingu, nauki obsługi klienta. I tak naprawdę uważam, że to, co jest szczerze najważniejsze, to już walić tą umiejętność tworzenia stron, nie? Jakby, bo możesz się nauczyć dowolnie jakiejkolwiek innej umiejętności. Natomiast kluczowa rzecz, której uważam, że ludzie się uczą w programie, jest taka, że to są umiejętności sprzedaży. To są umiejętności sprzedaży i marketingu, bo to są na tyle uniwersalne umiejętności, że dajmy na to, mamy na przykład w programie, mamy dziewczynę, która jest projektantką wnętrz, system, który wykorzystaliśmy do pozyskiwania dla niej klientów na tworzenie stron internetowych, działa dokładnie tak samo w każdej branży usługowej. Nieważne, czy weźmiesz trenera personalnego, wideo, e, wideo operatora, czy weźmiesz projektanta wnętrz, czy weźmiesz kogoś, kto zajmuje się automatyzacjami, czy jakakolwiek inna branża usługowa online, nie? System pozyskiwania klientów wygląda dokładnie tak samo. I uważam, że to jest największe to, czego się uczy. Nie dość, że to się błyskawicznie zwraca, bo jakby pozyskanie pierwszych klientów jest banalne. Dodatkowo oprócz tego, to co jest ważne, uczysz się systemu pozyskiwania klientów i budowania strategii, budowania biznesu, które możesz wykorzystać w każdym biznesie, są absolutnie uniwersalne. I jak to jeden z moich kiedyś podopiecznych powiedział, to był chyba bodajże Kuba Górecki, ee, powiedział, że dosłownie dostał bootcamp, dostał speedrun zostania przedsiębiorcą. Tyle. I uważam, że to jest największa wartość, którą osoby dostają. Nie? Umiejętność tego, umiejętność budowy biznesu i umiejętność pozyskiwania klientów, umiejętność generowania leadów, budowania strategii w taki sposób, że uczymy tego dosłownie od kompletnego zera i że osoba uczy się tego, jak tak naprawdę wygląda prawdziwy biznes i tyle.
Otóż to i tak jak właśnie powiedziałeś, że jakby wszystkie te umiejętności można poniekąd zamknąć w umiejętność sprzedaży, która przyda Ci się nie tylko w biznesie, ale także w innej, każdej no, życiowej sytuacji.
Dokładnie.
Nie wiem, powiedzmy, <laughs> teraz, teraz może to dziwnie zabrzmi, ale poznajesz partnera, partnerkę potencjalnego, no i musisz mu się zaprezentować, właśnie musisz mu się sprzedać swoją osobę.
Mhm. Musisz siebie sprzedać. Sprzedać oczywiście w cudzysłowie, nie? No. A Umiejętność sprzedaży powoduje to, że budujesz pewność siebie i jakby jeżeli jesteśmy w stanie nauczyć tego każdą osobę od kompletnego zera, nieważne, czy to jest trzynasto czy czternastolatek, bo mamy przykłady osób, które mają tyle lat i zarabiają pieniądze, ale mamy też przykład osoby, które mają czterdzieści czterdzieści pięć lat, nie? I mamy przykład osoby, które miały problemy z pewnością siebie i problemy w ogóle z, z mówieniem i z komunikacją z innymi osobami. I te osoby też jesteśmy w stanie nauczyć. Ja uważam szczerze, że jesteśmy w stanie nauczyć absolutnie większość ludzi tego, w jaki sposób buduje się biznes. Tyle. I uważam, że to jest największa wartość, jaką te osoby dostają.
Czy to wszystko, o czym mówisz, potrzeb- są potrzebne jakieś specjalne umiejętności? Nie wiem, kodowania, jakiegoś programowania?
Ok?
Jak to wygląda?
Ok, więc generalnie jeżeli chodzi o to, uważam, że nie są potrzebne żadne specjalne umiejętności i już tłumaczę dokładnie dlaczego. Ze względu na to, że jakby tworzenie jakiegokolwiek biznesu nie opiera się tak naprawdę umiejętności techniczne, o których wspomniałeś, tylko opiera się o umiejętności tak naprawdę pozyskiwania klientów, marketingu i tak dalej, nie? Jeżeli chodzi o to, uważam, że nie trzeba mieć żadnych specjalnych umiejętności, bo wszystkiego da się nauczyć, nie? I jeżeli mamy osoby, które dołączają do programu i działają krok po kroku i są w stanie nabyć wszystkie umiejętności po kolei, jakby tworzenie stron internetowych, tworzenia sklepów, marketingu, sprzedaży, tworzenia kampanii, nie? To wszystko może brzmieć strasznie. Natomiast wszystko jest skondensowane w dokładne wideo, które pokazują krok po kroku, jak to wszystko zrobić. Założenie, że żadne, że specjalne umiejętności są potrzebne, jest po prostu błędne u podstawy, ze względu na to, że wszystkiego da się nauczyć, nie? Kodowanie, programowanie nie jest w żaden sposób potrzebne, jakby to nie są te czasy, gdzie strony internetowe się chociażby koduje, gdzie się programuje. Potrzebny jest tak naprawdę jakikolwiek komputer, czy laptop, czy cokolwiek innego, e, trochę zaangażowania, chęci i tyle. Jakby to, to wszystko, co jest potrzebne. E, I tak naprawdę ktoś dostaje gotowy plan i tylko to jest kwestia tego, żeby ten gotowy plan wykorzystać i tyle.
Dostaję zatankowane Ferrari, musi tylko wsiąść i odjechać.
To jest twój tekst.
<laughs> To jest mój tekst.
Ja uważam, że to jest, że to, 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 to jest spoko porównanie, ale daje mi zbyt coachowy vibe, nie?
Tak, no.
<laughs> Daje mi zbyt coachowy vibe, nie?
<laughs> No dobra, to możesz zatankowaną Cuprę powiedzmy. O, <laughs> niech będzie.
Już lepiej. Natomiast można tak to porównać.
Dlaczego ty to wszystko robisz? Po co?
Okej. Jakby to jest fajne pytanie, jesteśmy się w stanie zagłębić trochę bardziej we mnie jako w osobę. Generalnie jeżeli chodzi o to, od pewnego momentu, jak już zarabiasz naprawdę dobre pieniądze, to jakby życie wygląda dokładnie tak samo. Jakby Generalnie wszystkie ludzkie potrzeby są już spełnione, uważam, jak zarabiasz to dwadzieścia trzydzieści tysięcy złotych miesięcznie. Robię to wszystko dlatego, numer jeden, że sprawia mi to ogromny fun, nie? Robię to, bo mi sprawia to po prostu fun. Lubię robić fajne rzeczy, nie? I jakby to jest ostatnie nasze motto w każdej firmie, że po prostu lubimy robić fajne rzeczy, nie? Dodatkowo oprócz tego, że daje mi to fun, daje mi to spełnienie. Po prostu się spełniam w biznesie i to jest rzecz, bez której nie mógłbym żyć, więc to jest numer trzy, że po prostu nie mógłbym bez tego żyć. Jakby wiadomo, wprost, gdybym powiedział, że nie robię tego dla pieniędzy, to bym skłamał, bo jakby każdy z nas robi to, co robi, robi to dla pieniędzy poniekąd, nie? Natomiast oprócz tego chcę naprawdę pomóc wielu osobom zmienić swoje życie na zasadzie tego, że zmienią swoją pracę na etacie na coś naprawdę fajnego, co będzie sprawiało fun, co będzie sprawiało radość, a oprócz jeszcze tego ja przy tym będę miał fun, bo będę współpracował z fajnymi ludźmi, ci ludzie będą mieli fun. Będę w stanie zmienić tak naprawdę ich życie sto osiemdziesiąt stopni i uważam, że to jest po prostu też super, nie? Na zasadzie tego, że pod kątem, e, że pod kątem mindsetowym to bardzo fajnie na mnie wpływa, bo jakby uważam, że nie ma większej radości niż to, jak po prostu twoi klienci mają efekty i to nieważne, czy to jest klient, któremu ja realizuję stronę internetową, czy to jest osoba, która dołączy do programu, czy to jest jakikolwiek inny, w jakim, jakikolwiek klient w jakimkolwiek innym biznesie, nie? Więc gdybym miał to wszystko podsumować, to robię to dla fanu. Wiadomo, że każdy z nas robi to, co robi dla pieniędzy, bo pieniądze są zawsze potrzebne i zawsze będą potrzebne i budują niesamowite poczucie bezpieczeństwa i niesamowitą stabilność. Robię to, bo to kocham i robię to, bo nie umiem po prostu bez biznesu żyć, nie? Jakby to są takie rzeczy i uważam, że to są takie rzeczy, które napędzają absolutnie każdą osobę.
Dlaczego uczysz innych zarabiać, a nie trzymasz tej wiedzy dla siebie?
Okej? To teraz tak. Numer jeden jest taki, że jakby nie trzymam tej wiedzy dla siebie. Uważam, że rynek jest na tyle duży, że nie da się zapełnić całego rynku, nie? Ja generalnie, tak jak już wspomniałem, moja agencja tworzenia stron robi między osiemdziesiąt a sto dwadzieścia tysięcy przychodu miesięcznie. My pozyskujemy klientów, którzy płacą za nasze usługi powyżej dwunastu do piętnastu tysięcy złotych miesięcznie i naprawdę my dużej ilości projektów nie potrzebujemy, żeby to po prostu wypełnić. Oprócz tego przede wszystkim lubię innych i chciałbym coś zmienić generalnie na rynku polskim pod kątem Instagrama, pod kątem YouTube'a, bo jakby masz na YouTubie i na Instagramie wiele guru, po prostu wciskałem Ci biznesy typu M L M, dropshipping i afiliacje, a chciałbym pokazać ludziom, że w momencie, w którym uczą się prawdziwych umiejętności, to jest to po prostu dużo łatwiejsze, dużo przyjemniejsze, dostarczają wartość na rynek i rozwiązują realne problemy. I więc jakby chciałbym coś zmienić pod tym kątem na zasadzie tego, że chciałbym pokazać prawdziwą stronę tego biznesu. Dodatkowo oprócz tego lubię się dzielić swoją wiedzą i absolutnie jedną z moich takich jednych pasji są chociażby wystąpienia publiczne czy występowanie przed kamerą. Absolutnie to uwielbiam robić i robię to i dzielę się tą wiedzą ze względu na to, że to po prostu fajne. A jak wspomniałem wcześniej, lubię robić w życiu fajne rzeczy. Jakby kolejna jest taka rzecz, że jakby mam wiedzę, I dodatkowo to, co jeszcze z tą wiedzą mogę zrobić, to po prostu ją zmonetyzować. Bo jakby zawsze będą ludzie głodni wiedzy, głodni tego, żeby dalej się rozwijać. Ja już przeszedłem jakąś ścieżkę i uważam, że przeszedłem tą ścieżkę w bardzo dobry sposób. Jestem w stanie tym osobom doradzić, w jaki sposób mogą po prostu unikać moich błędów. I tyle. Więc jakby wiadomo, każdy z nas robi to, co robi dla pieniędzy i to jest taka rzecz, którą musimy spojrzeć sobie prosto w oczy i po prostu to przyznać. Więc jeżeli ja bym powiedział, że robię to, bo mam dobre serce, że mam, że mam dobrą duszę i tak dalej, po prostu bym skłamał, to nie byłoby szczere. Jakby wszystko jest po prostu biznesem i ja wychodzę z założenia, że w momencie, w którym ja buduję biznes i rozwijam ten biznes, i rozwijam ten biznes, to chcę rozwiązywać realne problemy, pomagać ludziom, a w moim wypadku chcę pomagać ludziom zacząć zarabiać więcej pieniędzy i tyle.
Powiedz mi, jak wyglądała w ogóle Twoja ścieżka w tym całym biznesie online?
Ok, to tak jak już wspominałem, ja zaczynałem jak miałem piętnaście szesnaście lat, więc stosunkowo szybko. Tak naprawdę pierwsza rzecz, której się nauczyłem z takich umiejętności, to było tworzenie stron internetowych bez umiejętności programowania, bo ja nie umiem programować, jakby nigdy nie umiałem, nie umiem i nigdy prawdopodobnie nie będę umiał programować, bo nie jest mi to potrzebne. Dodatkowo oprócz tego jakby jak miałem piętnaście lat, to próbowano mnie wciągnąć do M L M-u, natomiast skutecznie na szczęście odmówiłem. Wtedy w ogóle pamiętam, że wejściowe to było czterysta pięćdziesiąt złotych i jakby dziwiłem się, ile czasu oni mi poświęcili za czterysta pięćdziesiąt złotych i dość mocno mnie to śmieszyło. Natomiast jeżeli chodzi o to, to tak naprawdę w wieku piętnastu szesnastu lat zacząłem, wtedy łączyłem to jeszcze ze szkołą i z pracą na etacie jeszcze, bo chciałem sobie dorabiać i tak naprawdę początki były dosyć ciężkie, yy, i tak naprawdę od piętnastego do osiemnastego roku życia nie zarobiłem nie wiadomo jak dużo pieniędzy, bo zarabiałem między trzy a siedem tysięcy złotych miesięcznie i wiadomo, jakby bądźmy szczerzy, to są naprawdę dobre pieniądze, szczególnie jak na tamten wiek, który miałem. Natomiast w wieku osiemnastu lat podjąłem decyzję o tym, że hej, czas rzucić technikum, e, i poszedłem na edukację domową i w taki sposób po prostu skończyłem szkołę średnią. E, następnie w wieku od czasu tego osiemnastego roku życia zaczęło się wszystko dużo lepiej, dużo dynamiczniej rozwijać. To było po prostu speedrun, nie? Na zasadzie tego, że byłem w stanie więcej czasu poświęcać na swój własny biznes, byłem w stanie to jeszcze lepiej rozwijać i zacząłem jeszcze lepiej rozumieć problemy moich klientów i jeszcze skuteczniej rozwiązywać, za co płacili mi jeszcze lepsze i większe pieniądze. No i wtedy to już poszło do dziesięciu, piętnastu, dwudziestu, trzydziestu tysięcy złotych miesięcznie. Następnie zacząłem wyzwanie rozwijania tego do praktycznie stu tysięcy złotych miesięcznie i sto tysięcy złotych miesięcznie na stronach internetowych osiągnąłem w wieku dziewiętnastu lat, tak naprawdę. No i później zaczęło się skalowanie agencji marketingowej Content Media, gdzie to był dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, gdzie w styczniu to zaczęliśmy e, przy, przy przychodzie pięćdziesiąt tysięcy złotych miesięcznie i następnie do maja zeskalowaliśmy to pięciokrotnie. W pięć miesięcy x-ów z pięćdziesięciu tysięcy do ćwierć miliona przychodu miesięcznego do dwustu pięćdziesięciu tysięcy przychodu miesięcznego. Natomiast w sierpniu z Content Media się rozstałem, to była absolutnie super przygoda, byłem w gazecie, moja twarz była w każdym Empiku w Polsce, to było spełnienie moich marzeń absolutna. Natomiast jeżeli chodzi o, o, chodzi o to, ten rozdział już zamknąłem, rozstaliśmy się absolutnie w super warunkach. E, no i nie ukrywam, że to była chyba największa lekcja biznesowa, jaką miałem.
A według Ciebie, co musi zrobić osoba, która boi się tak cokolwiek zacząć?
No. Okej, boję się cokolwiek zacząć. Strach jest absolutnie najbardziej, uważam, że normalną rzeczą. Każdy z nas się boi. Ja się na co dzień boję, ja się bałem, ja się będę bał. Jakby strach jest absolutnie normalną rzeczą i trzeba zaakceptować to, że strach nie minie. I kluczowe jest to, żeby zamienić ten strach, bo w większości wypadków strach tych ludzi paraliżuje. Strach ludzi paraliżuje. Natomiast jeżeli chodzi o to, uważam, że kluczowe jest to, żeby zamienić strach z paraliżu na paliwo po prostu do działania. Absolutnie, tak jak z każdą inną rzeczą, trzeba zacząć umieć działać pomimo strachu. Trzeba nauczyć się przełamywać, trzeba nauczyć się realizowania swoich planów pomimo strachu. Ja się na co dzień boję. Każdy z nas się na co dzień boi. Pomimo tego, że już jestem naprawdę na dalszym etapie biznesu niż zaczynałem. Mam zbudowaną poduszkę finansową. Wyskalowałem już trzy firmy, to cały czas się boję i to jest absolutnie normalna rzecz. I tyle. Natomiast działać pomimo strachu to jest kluczowe i uważam, że chyba taka najprostsza rzecz, po prostu dzielenie sobie zadań na jakieś małe kroki i po prostu realizowanie tych kroków, przełamywanie się pomimo strachu, bo uważam, że zdanie sobie sprawy z tego, że większe konsekwencje ma stanie w miejscu niż podjęcie działania jest kluczowe. No bo zobacz, boisz się, jeżeli ten strach Ciebie sparaliżuje, to za pięć lat obudzisz się dokładnie w tym samym miejscu. A w momencie, w którym zaczniesz działać, ten strach pokonasz, co się stanie najgorszego? I w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięć procent wypadków ta rzecz, że jak zaczniesz działać, zaczniesz działać i nawet Ci nie wyjdzie, będzie lepsza niż to, jak będziesz stać w miejscu i nic nie robić.
A rozmawialiśmy już o dropshippingu, afiliacji, M L M, a co sądzisz o krypto i forex?
No. O, to jest dość też ciekawy temat ze względu na to, że jakby ja jestem hejterem krypto z jednej perspektywy, jeżeli chcesz się utrzymywać z tego na co dzień. Nie, bo jakby większość osób, która jest na Instagramie, jeżeli chodzi o krypto, sprzedaje wizję tradingu, bycia traderem i tak dalej, gdzie taka jest prawda, że dziewięćdziesiąt pięć procent traderów po prostu traci pieniądze, nie? Absolutnie nie uważam, że inwestowanie w kryptowaluty czy inwestowanie w akcje długoterminowo jest złe. To jest aktywo jak każde inne, to jest aktywo jak złoto, jak jakiekolwiek minerały, jak nie wiem, ludzie inwestują w zegarki i tak dalej, nie? Więc jakby jeżeli chodzi o to, uważam, że w kryptowalutach nie ma nic złego, jeżeli inwestujesz długoterminowo, nie? Natomiast jeżeli chcesz się zajmować tradingiem, to zaakceptuj fakt, że dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi traci, nie? Jakby dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi traci pieniądze na tradingu i naprawdę jest mała szansa, że ty będziesz akurat w tych magicznych pięciu procentach, nie? Więc jakby Ja zawsze wychodzę z założenia, że budowanie biznesu polega na budowaniu realnych umiejętności, rozwiązywaniu realnych problemów, nie? Trading mi tego nie spełnia. Bardziej traktuję jakiekolwiek krypto, jakiekolwiek akcje jako długoterminowe inwestycje i pod tym kątem nie uważam, że to jest złe. Uważam, że to jest spoko, to jest aktywo jak każde inne, tak jak powiedziałem. Natomiast absolutnie jestem hejterem, jestem przeciwnikiem tego, że ludzie próbują wciskać kryptowaluty jako coś, z czego możesz się utrzymywać na co dzień.
Takie lekarstwo na każde słowo, nie?
Tak.
Wystarczy ci tylko to i tyle, nie?
<laughs> Jakby tak.
I taka wizja idealnego życia, życie pod palmami, nie?
Dokładnie, dokładnie.
Cygaro.
<laughs> Jakby kolejna rzecz jest taka, że wiele osób tak naprawdę inwestując w jakiekolwiek kryptowaluty czy w jakiekolwiek akcje, akcje tak naprawdę uprawia hazard, bo większość osób podejmuje emocjonalne decyzje, nielogiczne, kupuje i sprzedaje ciągle i to jest właśnie trading i bardzo dużo osób po prostu kończy będąc hazardzistami pod tym kątem i tyle, i wiele osób po prostu to jako hazard traktuje.
<laughs> I traci wszystko, czasami majątki życia.
I po prostu po prostu finalnie traci, nie? Więc podsumowując to wszystko, kryptowaluty jak najbardziej na tak, jeżeli chodzi o długoterminowe inwestycje i tak samo jeżeli chodzi o akcje, ale jeżeli chodzi o takie stałe źródło dochodu, że utrzymuje się z tego na co dzień i zarabia z tradingu, absolutnie nie. To jest dla mnie absolutne, absolutne przekreślenie.
Ostatnio w internecie bardzo dużo mówi się o produktach tak zwanych faceless, e, czyli załóżmy, tworzysz e-booka z jakiejś niszy, tworzysz pod to profil na Instagramie, TikToku, oczywiście nie pokazujesz tam swojej twarzy, tylko stricte e, wideo czy grafiki robione w Canvie i w innych tego typu programach i robisz po prostu content z tej niszy, zdobywając odbiorców organicznie i często też płatnie.
Ok? Mhm. Ok.
No i wtedy oferujesz im swój produkt, czytaj na przykład e-book za czterdzieści siedem złotych, sześćdziesiąt siedem złotych, takie można powiedzieć produkty low, low ticket, czyli z tej niższej bariery cenowej.
Ok. Okej, spoko, rozumiem. I teraz tak, uważam, że główny problem tego biznesu jest, po raz kolejny wrócę do absolutnych podstaw w mojej opinii budowania biznesu, czyli rozwiązywania problemów i dostarczania wartości. Mam duże poczucie, że dziewięćdziesiąt procent takich e-booków jest stworzone za pomocą kilku promptów wpisanych do czata G P T. Odpowiedzmy sobie szczerze na pytanie, czy e-book, który jest napisany przez czata G P T i ładnie obrobiony w Canvie, rozwiązuje realne problemy i dostarcza wartość. Mam pewne wątpliwości co do tego i teraz tak, jeżeli na tym koncie są sprzedawane rzeczy, gdzie ktoś jest ekspertem i po prostu nie chce pokazywać twarzy, oprócz tego, że jest ekspertem i nie chce pokazywać twarzy, na przykład ma wiedzę w danym temacie i może się tą wiedzą podzielić, to uważam, że nie ma nic z tym złego. Natomiast dopóki ta wiedza jest rzeczywiście dobrej jakości i rzeczywiście ona pomoże ludziom. Natomiast jeżeli ma być to napisane przez czata G P T i ma być to po prostu sprzedawanie sprzedawanie rzeczy, które wypluje ChatGPT, ja tego nie kupuję. Nie? Ja tego nie kupuję i to nie jest styl, w którym ja chcę prowadzić biznes.